Siema, z tej strony SpartaN. Jak widzicie po tytule, w końcu znalazł się nowy wydawca S.K.I.L.L. Jest nim firma Limbo Square, która chyba dopiero pojawiła się na rynku, przynajmniej ja o nich nigdy nie słyszałem. W jej opisie możemy znaleźć, że ich zadaniem jest przywrócenie gier, które zostały zamknięte. Aktualnie nie posiadają żadnych gier, ale na ten moment ich głównym celem jest przywrócenie do życia S.K.I.L.L. Limbo Square dzięki petycji zauważyli, że społeczność S.K.I.L.L. chce, aby gra wróciła. Dzięki temu Limbo postanowili działać. Jak piszą, przed wydaniem gry jest jeszcze wiele pracy, takich jak licencje, ogólne ustawienia, testowanie, konfigurację serwera, anti-cheat i tym podobne. Mamy nadzieję, że w tym roku wkrótce wypuścimy grę, miejmy nadzieję, że przed końcem września. Aktualnie trwa zbiórka na grę, ponieważ mimo tego, że firma ma budżet, nie chce gry zamknąć zaraz po starcie. Do zebrania jest 30 tysięcy euro. Patrząc na tą liczbę, powiecie, że strasznie dużo. Jasne, wszystko kosztuje, ale teraz patrząc na to, że pod petycją było prawie 6 tysięcy podpisów, wystarczyłoby, że każda osoba wpłaci tylko 5 euro. Wychodzi to nieco ponad 20 zł. To nie jest fortuna, ja już zdążyłem przelać, niestety nie mają za wiele opcji płatności, więc to może być dla niektórych problem. Dla tych, co twierdzą, że to jest kłamstwo, powiem tak: w momencie, gdyby pieniądze przelane przez ludzi zniknęłyby w dziwny sposób, Finet na pewno byłby skończony. Sama firma Limbo narobiłaby sobie wiele kłopotów. Dla pewności radzę nie przesadzać z przelanymi pieniędzmi. Tak jak mówiłem, wystarczy tylko 5 euro, bo to zawsze coś. Także to by było na tyle. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na mojego Discorda, link będzie w opisie. Jeśli film Ci się spodobał, możesz zostawić łapkę, a jeśli chcesz zostać na dłużej i być na bieżąco z informacjami, to możesz zasubskrybować ten kanał i kliknąć w dzwoneczek. Dzięki wielkie za oglądanie, do usłyszenia, cześć!